Coś czuję, że Rzym chce się ode mnie odłączyć. Powróciłem i to zemsta, ty bagietkożerco. Nie jestem żadnym bagietkożercą. Co ty na pokój w Europie, ale na Afryce nie. Około. Co ty na pokój? Około. Dobrze, czas na zemstę na Rosji, że mi nie pomogła. Zemsta jest słodka. Czemu to robisz, Rzymie? Nie pomogłeś mi i tyle. Ach, teraz jestem osłabiony. I dobrze. Co ty na pokój? Oki. Chiny, szykuj na klapsa w dupę. Zapomniałeś, że jak byłem średniowiecznym imperium mongolskim, to cię pokonałem. A, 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 o ty gnojku, żadnych przeprosin. Chyba ty. A, a, i dobrze, że umrzesz. Co ty na pokój? Oki. Dobra, czas sprawdzić sekrety Rosji. Jest ten zegarek.